Mamy w Warszawie nowy akwen. Co jakiś czas motorówki jest, pływają. Szkoda. Wszystko fajnie, tylko że nie mam kąpielówek. I pytanie, jak ja w ogóle mam tu przepłynąć na drugą stronę tego jeziora. Masakra jest. Tutaj może pójdę. To po prostu paranoja. O kurde. Żeby to jeszcze była czysta woda, to gita, to jest syf. O fuck. No i dupa, nie przejdę tutaj, masakra jest. To też jest przesada.